Ta krótka historia to jedynie wstęp i wprowadzenie do e-booka pod tytułem Bycie w formie to nawyk. Jest to bezpłatny e-book, który w prosty i konkretny sposób tłumaczy, czym są nawyki i jak je kształtować, aby być w formie na lata. Damian Bugański, autor e-booka, zakłada, że silna wola i motywacja są przereklamowane i nie warto na nich polegać. Pobierz bezpłatny e-book i dowiedz się, jak kształtować pozytywne nawyki i cieszyć się dobrą formą fizyczną i psychiczną. Więcej informacji w opisie filmu. To będzie śmiała teza, ale myślę, że nie minę się z prawdą, jeśli napiszę, że to, jak wyglądamy, jak się czujemy oraz jaki jest poziom naszej codziennej skuteczności, jest wynikiem tego, jakie nawyki dominują w naszym życiu przez lata. Jakiś przykład? Proszę bardzo. To jest Marcin. Marcin ma trzydzieści lat, piętnaście kilo nadwagi i początek cukrzycy typu drugiego, o czym dowie się dopiero za dwa lata, jak będzie musiał powtórzyć badania do pracy. Z własnej woli badań nigdy nie robi, bo przecież wszystko jest okej. Z kondycją u niego słabo, ale to rzadko sprawdza, bo ciągle myśli, że jest w niezłej formie. Przecież w liceum sporo grał w piłkę i nie zawsze stał na budzie. Co z tego, że wtedy zajadał się czekoladą i chipsami. Był całkiem szczupły i było dobrze. Obecnie w skłonie ciężko mu dotknąć dłońmi do podłogi, więc buta wiąże tylko na siedząco. Na drążku się nie podciągnie, a i porządna pompka jest dla niego sporym wyzwaniem. Na treningi jednak nie chodzi, ciągle brakuje mu czasu, a dodatkowo jest zbyt zmęczony i zestresowany. Marcin do pracy ma na godzinę dziewiątą, więc śpi do ósmej piętnaście. Wtedy zazwyczaj budzik wyrywa go z głębokiego snu i stawia na równe nogi. Marcin w biegu pije kawę i zjada kromkę z masłem i szynką i już po chwili jest w drodze do pracy. Praca zajmuje mu osiem godzin i mimo, że nie jest to rozładowywanie wagonu węgla połączone ze studiowaniem fizyki kwantowej, Marcin jest po pracy mocno zmęczony. Godzina siedemnasta i koniec pracy. Wypadałoby zrobić jakiś trening, ale przecież jeszcze zakupy, mieszkanie trzeba posprzątać i skoczyć na pocztę. Ech, kiedy na to wszystko znaleźć czas? Marcin wraca do domu o osiemnastej trzydzieści. Zjada obiad i siada przed telewizorem na chwilę relaksu. Najadł się naprawdę sporo, bo gdy stres opadł po pracy, łaknienie dało sobie znać. Insulina wystrzeliła, trawienie rozpoczęte. Marcin zrobił się senny i przymknął jedno oko i nie wiedzieć, kiedy zrobiła się godzina dwudziesta trzydzieści, a Marcin jest bardziej zmięty niż przed drzemką.
Wstał więc z kanapy, otworzył piwko, zrobił kilka kanapek i siadł do komputera. Kilka filmików na YouTubie, potem zrobiła się godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Pora spać. Marcin wziął szybki prysznic i położył się do łóżka. Ciężko mu było zasnąć, wiercił się, ale w końcu udało się zasnąć. Po kilku godzinach wstał do toalety i znów miał problem z zaśnięciem. Gdy wreszcie porządnie usnął, budzik wyrwał go z głębokiego snu, wskazując godzinę ósmą piętnaście. Wszystko zaczyna się od nowa. A to jest Jacek. Jacek w tym roku kończy czterdzieści lat. Nie ma nadwagi i wygląda lepiej niż jego rówieśnicy. Regularne badania tylko to potwierdzają. Jacek odżywia się zdrowo, ale wie, że są dni, kiedy można sobie pozwolić na pizzę i piwo bez wyrzutów sumienia. Jacek jest w stanie podciągnąć się dziesięć razy na drążku, zrobi pięćdziesiąt pompek w jednej serii, wybiegnie na dziesiąte piętro bez wizji zawału serca, a w wakacje planuje rowerem objechać Tatry razem z kolegami. Chce też nauczyć się stać na rękach. Jacek do pracy ma na godzinę dziewiątą, ale wstaje codziennie o szóstej rano. Zazwyczaj budzi się na kilka minut przed dzwonkiem budzika. Po przebudzeniu toaleta, czarna kawa, pięcio-dziesięciominutowy rozruch całego ciała i Jacek może ruszać na trening. Czasem jest to bieganie, czasem jest to trening wzmacniający. Trening trwa około czterdzieści pięć minut, ale jest intensywnie i konkretnie. O siódmej trzydzieści Jacek jest już w domu. Bierze prysznic, je śniadanie i o ósmej piętnaście ma jeszcze chwilę luzu, zanim zacznie pracę. W chwili, gdy Marcin dopiero budzi się, Jacek zrobił już naprawdę sporo, aby utrzymać się w dobrej formie. Praca trwa od dziewiątej do siedemnastej, a Jacek z dotlenionym, odżywionym mózgiem może działać efektywnie. Gdy wyjdzie z pracy o siedemnastej, wróci do domu, zje lekki obiad i utnie sobie dwudziestominutową drzemkę, jeśli akurat będzie mógł sobie pozwolić na taki luksus. Zakupy ma zrobione na cały tydzień, posiłki przygotowuje dzień wcześniej, więc czemu nie? Trochę relaksu każdemu się należy. O godzinie osiemnastej Jacek wstaje i ma czas dla siebie i rodziny. Może wyjść na zewnątrz, pograć w kosza, może spotkać się ze znajomymi lub poukładać puzzle z dziećmi. O godzinie dwudziestej pierwszej Jacek je kolację, a następnie przygotowuje sobie jedzenie na cały kolejny dzień. Potem może jeszcze poczytać przed snem, a o dwudziestej trzeciej Jacek zasypia. Dzięki temu, że zjadł kolację odpowiednio wcześnie, przewietrzył pokój i zasunął żaluzje w oknach, Jacek śpi głęboko i dobrze się regeneruje. Następnego dnia budzi się przed budzikiem i jest gotowy do działania.
Zarówno Marcin, jak i Jacek mają bardzo podobny tryb pracy, jednak ich ogólna forma psychofizyczna jest zupełnie inna. Gdy Marcin walczy o przetrwanie i czeka na weekend, Jacek każdego dnia wygrywa i idzie do przodu. Nawyki Marcina powodują, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień i z roku na rok jest w gorszej formie fizycznej i psychicznej. A Jacek? Jacek jest w formie przez lata. Wiem, że być może takie porównanie nie jest idealne, bo trzeba by wziąć pod uwagę szereg czynników, które mają wpływ na to, jak obaj panowie funkcjonują, ale ponad wszelką wątpliwość pewne jest, że obaj budują siebie poprzez nawyki i przyzwyczajenia, które powielają każdego dnia. Jedne nawyki wspierają, drugie osłabiają. Fajnie, aby tych wspierających było znacznie więcej niż tych, które osłabiają. Których nawyków jest więcej u Ciebie, drogi słuchaczu? Ta krótka historia to jedynie wstęp i wprowadzenie do e-booka pod tytułem Bycie w formie to nawyk. Jest to bezpłatny e-book, który w prosty i konkretny sposób tłumaczy, czym są nawyki i jak je kształtować, aby być w formie na lata. Damian Bugański, autor e-booka, zakłada, że silna wola i motywacja są przereklamowane i nie warto na nich polegać. Pobierz bezpłatny e-book i dowiedz się, jak kształtować pozytywne nawyki i cieszyć się dobrą formą fizyczną i psychiczną. Więcej informacji w opisie filmu.